Pokażę Państwu dzisiaj taką ciekawostkę. Taki fikuśny piecyk kaflowy. Fikuśny piecyk kaflowy ma wymiary sześćdziesiąt na czterdzieści i w środku udało się, w środku udało się zmieścić trzy kanały, dwa wznośne i jeden opadowy. I te kanały, kochani Państwo, mają dwanaście na dwadzieścia dwa centymetry, to jest w granicach dwustu sześćdziesięciu centymetrów kwadratowych. No i to gwarantuje nam, że ten piecyk będzie pięknie tutaj funkcjonował. Grubość ścian przy kanale ogniowym to jest tam prawie dziesięć centymetrów, więc będzie to na długie lata funkcjonowało prawidłowo. Wszystko w środku jest zrobione z szamotu. O, tutaj zaraz się podłączymy, jak wymurujemy wyżej do komina. Oczywiście piecyk posiada jedną wyczystkę. Jakby trzeba było coś tutaj kiedyś wyczyścić. No, na razie jest brudny, ale wyczyścimy, umyjemy i będzie to piękna kolumienka. Piękny, pełnowartościowy piec kaflowy, który będzie wspaniale grzał. Serdecznie pozdrawiam i jak zwykle bardzo dziękuję.